Po 5 latach pracy z Macierewiczem, to zdjęcia archiwalne z pierwszej konferencji prasowej podkomisji, zostali z niej wyrzuceni, bo nie chcieli mówić o zamachu w wyniku eksplozji bomb.
Według mnie nie było eksplozji, to była tylko eksplozja na wrakowisku wybuchu paliwa.
Jeśli chodzi o bomby, w mojej ocenie nie było czegoś takiego.
Chcieli zbadać, czy zbyt niski lot i zderzenia z drzewami mogły się wiązać nie tyle z błędami pilotów, co z awarią na pokładzie samolotu. Ale nie sprawdzili tej hipotezy, bo dla większości członków podkomisji liczyła się już zupełnie inna wersja zdarzeń.
Operowanie ciągle pojęciem wybuch, zamach.
To było bardziej nośne, tak?
Efektowne to było, efektowne.
I to pod tę wersję podkomisja Macierewicza miała dopasować dowody.
Wykorzystywał wszystkie możliwe dostępne źródła, które by potwierdzały jego narrację.
To było traktowane dokumenty wybiórczo.
Były sytuacje, że miano jakieś tam materiały, również na przykład zdjęciowe, ale one nigdy nie zaistniały publicznie.
Bo co, nie pasowały?
Nie pasowały.
Te, które nie pasowały do określonej tezy, były po prostu odsuwane, chowane.
No i wreszcie było, co jest dla mnie najbardziej karygodną sprawą, ukrywanie ekspertyz przed członkami podkomisji.
To mocne oskarżenia, które postanowiliśmy skonfrontować z byłym już przewodniczącym podkomisji. Chciałem zapytać pana o kulisy powstania raportu podkomisji.
Szanowny panie, skala kłamstwa i oszustw TVN-u jest taka.
Złapaliśmy go podczas tak zwanej miesięcznicy smoleńskiej. Pierwszej, która po zmianie rządu nie była masowo obstawiana i ochraniana przez policję. Odpowiadał, powtarzając te same słowa. Pan mówi, a dlaczego tworząc ten raport podkomisja zmanipulowała część dowodów, ukryła część raportów?
Widzenia.
Tak twierdzą byli członkowie podkomisji.
To są właśnie kłamstwa, które pan nieustannie powtarza, mniej więcej takie same jak Donald Tusk.
Nie odniósł się do żadnego zarzutu. Wróćmy zatem do byłych członków podkomisji, którzy też słyszeli podobne obelgi.
Byliśmy nazywani agentami rosyjskimi.
Że my jesteśmy współpracownikami Putina, że działamy na szkodę państwa polskiego.
Działania podkomisji krytykowali przez kilkadziesiąt miesięcy. Teraz opowiadają o tym, jak Antoni Macierewicz traktował ludzi, którzy się z nim nie zgadzali.
Apogeum tego to, tak jak mówię, były okolice raportu technicznego, czyli wiosna 2018. Wtedy to już była jakby pełnowymiarowa wojna.
Kazano nam opuścić budynek podkomisji.
Kto?
Pan Macierewicz, naszemu zespołowi lotniczo-nawigacyjnemu, kiedy powiedziałem mu, że już mu żadnych dokumentów nie będę podpisywał.
Wstrzymano nam w ogóle wypłatę. To był pewnego sensu, pewnego rodzaju szantaż.
To znaczy, jakbyście się zgodzili z teorią zamachową, to byłyby pieniądze.
Były pieniądze, oczywiście, że tak. To było jasne jak słońce.
Odcinano was od dostępu do siedziby podkomisji?
Tak.
Zdarzało się.
Oczywiście.
Nie mieliście wejścia, ale mieliście pewnie dostęp elektroniczny do materiałów podkomisji.
Nie mieliśmy żadnego dostępu, nie, nie.
Mogliście pracować zdalnie.
Ten dostęp do serwera podkomisji został nam po prostu zabrany.
W ten sposób, po wielu latach, dowiedzieliśmy się, dlaczego na konferencji podkomisji w 2018 roku przy stole brakowało już najważniejszych członków zespołu lotniczo-nawigacyjnego.
Nikt nie głosował przeciwko tym podstawowym tezom, które tutaj są.
Choć Antoni Macierewicz zachowywał się tak, jakby konflikt nie istniał.
Z jakiego powodu komisja nie jest dziś w pełnym składzie?
Wszystkie te osoby, które pan wymienił, zaakceptowały wszystkie tezy, które tutaj prezentowane były.
A to była prawda?
Nie.
Ile razy Antoni Macierewicz okłamał świadomie swoich odbiorców, ludzi, członków podkomisji, rodziny smoleńskie?
Trudno mi policzyć, ale takie sytuacje na pewno miały miejsce, one są opisane, są świadkowie na to i trudno z tym polemizować.